No i niestety nie udało mi się mm, zakończyć vloga w lesie, ponieważ kompletnie się zagubiliśmy <laughs> i musiałam dzwonić po narzeczonego, żeby po nas przyjechał. Ale w ramach rekompensaty stwierdziłam, że zrobię Wam teraz filmik o zabawkach Rollusia. I pierwsze co, to mamy tutaj tą matę wachową, którą już Wam kiedyś pokazywałam. Nie wiem w sumie, czy to można określić jako zabawki, jako zabawkę. No jest to pe- pewien sposób spędzania wolnego czasu i, i też zabawy dla Rola, także ją do tego zaliczam. Do kategorii zabawek. Rolo dostał ją od nas na Boże Narodzenie. Taki prezent od Świętego Mikołaja albo od Gwiazdora. <laughs> Zależy jak to nazywa. I ja ją zrobiłam, zrobiłam sama z wycieraczki i z kocyka z Ikei. Tutaj koło kominka ukazuje nam się zwitek papieru toaletowego, <laughs> który wyjęłam Rolusiowi, bo wczoraj musieliśmy wyjść na chwilę. A Rolo bardzo lubi się bawić tym papierem, więc ma tutaj taki swój służbowy papier toaletowy, tą taką jedną rolkę, i więc mu ją wyłożyłam. No i tutaj mamy kartonik. W tym kartoniku trzymamy zabawki Rola, żeby się nie walały po całym domu. No i ja od czasu do czasu je tutaj sprzątam, żeby, żeby były właśnie w tym kartonie. I Rolo jak chce się pobawić albo sam, albo na moją prośbę, po prostu podchodzi do tego kartona i bierze sobie jakąś tam zabawkę. Strasznie śmiesznie to wygląda, bo on naprawdę czasami sobie wstaje, idzie do kartona, tak wiecie, grzebie w kartonie i coś sobie z dołu na przykład wyciąga i <laughs> zanosi sobie do łóżeczka i się tym bawi. No, także tutaj mamy to obcykane. Na pierwszy ogień idzie prosiak. Prosiaka ma od kilku miesięcy. Jestem zaskoczona, w jak dobrym stanie jest ta świnka, zważywszy na to, że ona faktycznie jest z nami już kilka miesięcy. To jest świnka z Ikei, czy z Ikea. I została pozbawiona go to tylko dwóch nóżek, także uważam, że no naprawdę fajnie i część nadzienia właśnie już też została wyjedzona, bo można ją chwycić tak. Także to. Tutaj dla odmiany jest kurczak, który został podarowany Rolusiowi na Wielkanoc. Jest to... Znaczy, no to już są w zasadzie zwłoki kurczaka. O, proszę bardzo, tutaj trzymam go za nóżkę. My go da- daliśmy jemu na zajączka na Wielkanoc. I to była zabawka chyba z Biedronki. W Biedronce były takie swego czasu przed Wielkanocą takie maskotki. Ja nie wiem, czy to one były w sumie dedykowane dla psów, yy, czy nie. Ale stwierdziliśmy, że taką... Nie, to nie jest napisane chyba. Czy to dla psa? Wielkanocny pluszek. Nie wiem, no w każdym razie wielkanocny pluszek przetrwał tylko Wielkanoc, a w tym momencie wygląda tak, ale fajnie się nim przeciąga i te łapy mają śmieszną taką strukturę, inną niż cała reszta, także na razie mu to jeszcze zostawiliśmy.
I to był drugi prezent dla Rolusia na y, zajączka. I to z kolei już przetrwało. To jest taka... Och, teraz nie dam rady jedną ręką założyć. To jest taka y, pacynka z Ikei. Taki smok, nie? O, proszę, można się... Ja czasami się z nim tak bawię, że ten smok niby woła jego imię, tak wiecie, Rolo. I potem go chwyta za pysk, tam się szarpiemy, gryziemy i tak dalej. Albo na przykład ja mam to założone na ręce i Rolo musi to zdjąć ode mnie z ręki. No i tradycyjne też przeciąganie trzymam za ogon, Rolo za łeb. Wiecie, nie? To jest fajna zabawka. To jest z takiej firmy, kurczę, to jest chyba jakaś polska firma i ona robi więcej zabawek tego typu. O, słyszycie, znowu samoloty latają u mnie. Cały dzień dzisiaj. Samolotowo. To jest chyba jakaś polska firma to produkuje. To są takie zabawki, które mm, są nietonące i one mają taki jakby zapach trochę waniliowy, on się dalej utrzymuje. No w każdym razie Rolo się lubi tym bawić. To jest porządne, trwałe, takie właśnie mm, do zabawy i w domu, i, i na dworze. I Rolo sobie może to normalnie gryźć, szarpać, ciągnąć i się z tym nic nie dzieje, to się nie rozwala, to nie pęka, także fajne, a w sumie nie było drogie, bo kupiłam to w zoologicznym i chyba jakieś dwanaście złotych czy jedenaście, także uważam za taką porządną zabawkę. No to naprawdę jest dobra cena, bo widziałam w zoologicznym jakieś, kurczę, inne zabawki, to naprawdę kosztowały <laughs> czterdzieści pięćdziesiąt złotych, bez przesady, tak. Potem kupuję taką zabawkę za pięć dych i wygląda tak po, nie wiem, paru dniach, no to bez przesady. To jest, to się chyba Liker nazywa, czy Liker, nie wiem, nie mam pojęcia. To był prezent dołączany do prenumeraty Dog and Sport. Jakby taki prezent osobny dla prenumeratorów. I Rolusiowi się nawet to podoba. Ogólnie to miał inny kształt, że ta piłka była chyba na końcu tego sznurka jakoś tak zawinięta. Nie wiem, Rolo, nie wiem jak on to w ogóle zrobił, że on przesunął tą piłkę, bo to dosyć ciężko chodzi. To się tak ogólnie nie przesuwa. Ten sznurek ma też taką ciekawą strukturę, jakby był zrobiony z gumy. No, także Rolo też sobie czasami nawet sam to wyciąga i się tym bawi. Nie wiem, co to jest za fan bawienie się tym, no ale to już jest jego zabawka, nie moja. Tutaj jest też bardzo fajny szarpak, ja go mam chyba z T K Maxa, o ile się nie mylę. On jest duży. Nie wiem, czy ja go złapię. Jezu, tak ciemno się zrobiło. Jest naprawdę duży i jest dosyć ciężki. I ta kula to naprawdę waży swoje. I Rolo czasami bierze tak, że bierze sobie ten szarpak do pyska i tak, wiecie, tym wywija. Także trzeba wtedy uważać, żeby się nie znaleźć w promieniu uderzenia tej kuli, bo naprawdę jak raz dostałam niestety tą kulą, jest to bolesne. <laughs> My nie mamy w domu żadnych szkieł ani niczego takiego, więc nawet jak w domu w coś walnie tą kulą, to się nic nie stanie. Także tylko trzeba uważać, żeby to nie był człowiek.
Tak, to jest ym, resztka z wielbłąda, którego Rola dostał, Rolo dostał na gwiazdkę razem z tą matą. Wielbłąd ogólnie składał się z tułowia, czterech nóg, ogona, dwóch garbów i tej głowy. I jak widzicie, no mamy tylko głowę i to <laughs> również niekompletną. Nie wiem czemu, a chyba większość zwierząt tak ma, że jak dostają maskotki, to pierwsze na, na pierwszy ogień idą oczy i <laughs> wielbłąd również zieje dwa pustymi oczodołami. Ale od czasu do czasu <laughs> Rolo się jeszcze lubi tym bawić. Na przykład każę mu siedzieć, ja odchodzę na kilka kroków i no, rzucam mu, żeby, żeby łapał, bo Rolo ma jakieś takie problemy z łapaniem czegoś do pyska, nie wiem, czy ma zeza, czy nie wiem, obawy <laughs> jakieś. A to jest miękkie i odpowiednio duże, także ani się tym nie zadławi, ani się tam w głowę nie uderzy, ani nic, wiecie. Także można się spokojnie tym bawić. Ja jeszcze to jest nieśmiertelny misiu. Mogę zapiszczeć, bo Rolo gdzieś sobie poszedł, prawdopodobnie za moim narzeczonym, który wyszedł z domu. Na chwilę, a że Rolo ma, jak pamiętacie, swoje wyjście, o tam, no to tryb, tryb, tryb i poszedł za nim. <laughs> Nie martwcie się, jesteśmy cały czas na terenie ogrodzonym, także nie wyleciał na ulicę, ani nic takiego się z nim nie dzieje, także spoko. No, także to jest nieśmiertelna salamandra. Mi się wydaje, że to jest salamandra z T K Maxa. To jest cud, że to po prostu przetrwało tak długo. Ja czasami moją... O, tu ma dziurę. Ale to nieważne. Ja czasami moją chowam, ponieważ jak pracuję, mówiłam wam chyba, że jak pracuję w domu i muszę odebrać telefon, czy mam jakąś taką konferencję, no to nie mogę mieć w tle psa, który piszczy salamandrą, no bo bez jaj. O, to jest... Um, Rolo ogólnie lubi w takiej formie gryzaczki, takie gumowe, tu z takimi wypustkami na ząbki, na dziąsła i tak dalej. Tylko ja mam problem i nie mogę mu znaleźć żadnego, który byłby jakiś taki trwalszy. On po prostu, no to jest parę godzin i już jest rozwalony. Co prawda to jeszcze się w miarę trzyma, ale zaraz mm, się zepsuje znowu ten gryzak, będę musiała znaleźć następny. I kurczę, one w sumie nie są jakieś bardzo drogie, bo gdzieś tam, nie wiem, siedemnaście złotych czy szesnaście to kosztowało. No ale wiecie, jak to już jest któryś z kolei, który ja mu kupuję i, i się zepsuje, no to już wolałabym kupić coś porządniejszego, żeby miał na dłużej, ale no nic nie mogę znaleźć. Myślałam, że z Konga coś takiego będzie, ale no albo jestem jakaś ślepa, albo nie wiem, ale nie mogę znaleźć, także jakby ktoś z Was miał do polecenia coś takiego porządniejszego w tym stylu właśnie. Tutaj jeszcze z drugiej, wiecie, bo to była taka jakby ala kość, z drugiej strony jeszcze miało to, to coś tutaj. No. Jakby ktoś z Was się orientował, to byłabym wdzięczna za polecenie, bo to jest ogonek od, <laughs> od maskotki. O, tu jest druga część, ok. To był komplet, proszę, słuchajcie. O, to było tak.
To była maskotka i druga taka sama była nagrodą u mnie w rozdaniu. Nie wiem, jak <laughs> osobę, która wygrała tę maskotkę, jak to u niej wygląda, natomiast u nas misiu jest wypatroszony. Tu w środku była piszczałka, piszczałka została wyciągnięta przez Rolusia. Tu jest jeden otwór, tu są kolejne otwory, także tu już jest prawie puste. Ucha nie ma. I został ogonek odczepiony, ja mu to zostawiłem, bo wydaje fajny dźwięk. Jest intrygujący dla Rolusia i niewkurzający dla mnie, także same plusy. To w sumie muszę wywalić. To jest taka maskotka, którą moja mama dostała w lumpeksie, znaczy dostała, kupiła w lumpeksie, wiecie, za złotówkę. Stwierdziła, że a, kup Rolusiowi, niech ma chłopak fan. I miał zabawę przez całe, nie wiem, dwie godziny. I tak w tym momencie się prezentuje ta maskotka i już ją chyba wywalę, no bo ma już całą górę zabawek, to takie coś już mu nie jest potrzebne. Kong. Um, Rolo dalej jest Konga od czasu do czasu. Natomiast zdecydowanie woli w tym momencie matę. Nie wiem, co w tej macie jest, ona jest jakaś magiczna, jak pies, mm, tak jeden znajomy nasz <laughs> pies przychodzi do Rolusia w odwiedziny, to też z tą matą, to no, ona jest magiczna, to świat dla nich nie istnieje wtedy we dwójkę, tylko z pikselem matę okupują i piorą się na przemian. Także tak spędzają czas. No i to jest Kong, to jest oryginalny Kong. Mm, już tam nie szukałam żadnych zamienników ani niczego i w sumie jestem zadowolona, bo yy, Rolo go ma... On został kupiony jeszcze zanim my mieliśmy Rolusia. Chyba tak? Yy, czyli od lipca. No i on jest w sumie w nienaruszonym stanie, a to ma, to miało parę godzin i zobaczcie, jak to wygląda, także no jednak wolę kupić, mieć porządne, niż co chwilę wydawać pieniądze. Ja już i tak więcej pieniędzy wydałam na takie gryzaki niż na tego Konga. No ale dobrze. I tu jest taki szarpaczek. On się w sumie rzadko Rolo tym bawi. Czasem mu to wyciągam i się bawimy, tylko że on jest za krótki, żeby się z nim tak typowo szarpać. No to jest taka bardziej, że o, ja tutaj, wiecie, tak przed nim to uciekam, a to musi złapać, tak ten pierdoły, nie? I tutaj jest o, kolejny um, pamiątka po takim gryzaczku, którego Roluś bardzo lubi. Tutaj jakieś resztki karmy, nie wiem, jak to się tu znalazło w ogóle. Muszę to zaraz wydłubać. Ja tu właśnie mu wkładam jakieś tam parówki. Tutaj są takie właśnie, chyba ze szmakos to się nazywa, czy jakoś tak z pedigree, takie plasterki mięsa powtykane i Rolo właśnie też lubi sobie to, to gryźć, bo to jest takie elastyczne, ale jednak stawia opór. I to też miało z dwóch stron takie wypustki, podobne jak do kości. No i zostało tylko to. Także to jest kolejna zabawka. Dobra, i tutaj nam została jeszcze ostatnia zabawka, to jest taka piłeczka. Ona jest trochę za mała dla Rolusia, żeby mu ją rzucać. I ona pełni funkcję takiego gryzaka gumowego, jak, jak te dwie, jak te dwa pozostałe.
No i poza tym w tym kartonie mamy rolki od papieru toaletowego, jakieś papierki i tak dalej. I to działa tak jak to pudełko, które Wam kiedyś pokazywałam. Mam już filmik u mnie na kanale, także Wam podlinkuję. Tutaj po prostu można wrzucić różne smakołyki. O, Roluś przyszedł, cześć. Można mu wrzucić różne smakołyki, kawałki parówki, kawałki karmy i on sobie po prostu tutaj wyjada te smakołyki. Także to są jak na razie wszystkie zabawki Rolusia. Widzę, że tutaj się cała góra z tego zrobiła. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się i pa pa.